Hej, witam serdecznie z tej strony arkadikuss. Po drugiej stronie mikrofonu mamy Michała. Cześć, Michał.
Dzień dobry.
Witamy Was w nowym programie, zobaczymy, jak się przyjmie. Konkretnie teraz podsumowujemy miesiąc, każdy po kolei. I no, tutaj zaczynamy od miesiąca maja. Zobaczymy, co będzie. Mamy wiele tematów do omówienia, no ale skoro słyszę, że ty się wbijasz w mikrofon, to dawaj, chodź.
Wbija się w mikrofon, dokładnie. Na początku może takie małe objaśnienie, że nie chcemy robić takiego podsumowania nudnego typu tu wydarzyło się to, to wydarzyło się tamto, bo to wszystko myślę, że na bieżąco wiecie. No chcemy zrobić z tego przysłowiową pigułkę, tak? <laughs> Jezu, czemu pomyślałem o pigułce gwałtu, ja pierdolę. A to pewnie przez tematy, które dzisiaj poruszymy. No to może zacznijmy, tak?
Oj tak.
No myślę, że największym takim wydarzeniem była prezentacja nowego Xboxa, u nas potocznie mówi się Xbox, tak, ale tam po amerykańsku Xbox, który dokładnie tam z podtytułem The One.
Nie wiem, ja to i tak zawsze X-klockiem tak swojsko nazywam. A czemu The One?
A nie, One, kurwa. <laughs> Dobrze.
Ale no ja nawet nie wiem, nawet nie wiem, czy to jest The One czy One, ale czemu to jest One?
Nie, One, sorry, Xbox One. Nie wiem One, no One, One. W zasadzie trochę tak dziwnie, no bo mieliśmy Xboxa pierwszego, później mamy Xbox 360, a teraz jest Xbox One.
Ja nie wiem, to jakiś, słuchaj, jakaś dzika logika tam panuje, jak dla mnie, wiesz. Xbox, nawet nie wiem, jak to jakąś alegorię do tego ułożyć. Wydajemy część pierwszą, która ma podtytuł trzecia, wydajemy część drugą, która ma podtytuł pierwsza, a potem jako trzecią część wydajemy część drugą. Nie rozumiem.
Tak czy siak, przyjął się skrót X-Bone, czyli X-Kość, co jest bardzo ciekawe, a poza tym furorę robi nowy X-Klocek swoim <laughs> designem, czytaj Magnetowid VHS Rules.
Aha.
No, wracamy do...
A właśnie, wiesz co, tutaj aż chcę się powiedzieć, a odczepta się od mojego videograżyna, nagrzej mi bigosu, nie? <laughs> Nie no, wiesz co, nie jestem hejterem, sorry, że się tak wbiję, nie jestem hejterem X-Klocka, no ale ktoś tutaj przesadził ze stylem retro, jak dla mnie.
No, ogólnie... No, tak to wygląda.
Już czekam, wiesz co, na czasy, kiedy to będziemy chodzić na giełdę i kupować te VHS, wiesz? No ale...
Stary, mam pełno kaset jeszcze. Dzwonik z Notre Dame się kłania.
No ja już nie, ale wiesz co, ja się trochę nie dziwię, że to <laughs> tak wygląda, jak wygląda, bo wiesz co, no widziałeś pewnie zapowiedź tego wszystkiego, widziałeś, co ma niby robić ten twór, bo ciężko to nazwać konsolą, nie?
Nie, on jest ciągle pokłoniony, sorry. No, widziałem. Było wszystko, tylko nie o grach. No dobra, coś tam się wspomniał.
Odtwarzać właśnie filmy, mieć jakieś socjale, newsy, telewizję, Skype'a i... czyli być takim pecetem z joystickiem tak naprawdę. No i wiesz, jak już to sobie to wszystko wymyślili, poskładali, to dopiero potem zadali sobie pytanie, kurwa, w co my to upchniemy? No i wiesz, i wygląda jak wygląda.
Niezłą ciekawostką jest też fakt, że Microsoft chce, żebyśmy płacili za co? Za używane gry, za tak, aktywację, tak? I to ma być kwota na około 170 zł, czyli kupisz używkę o 20 zł taniej niż nówkę, no na przykład. No. W każdym razie, dokładnie, w każdym razie myślę, że tyle wystarczy w naszym podsumowaniu, bo będziemy robić osobny materiał o nowym Xboxie i tutaj już się skupimy Myślę, że rozszerzymy temat.
No, dobry deal, dobry deal.
Możemy przejść dalej.
Tak jest.
Jakie dobre i złe gry mieliśmy w tym miesiącu? Przeglądamy listę recenzji na Graszu.
No to tutaj... Aha, sorry, okej.
Może zacznijmy od God Mode. Kojarzysz?
God Mode, ja właśnie raczej wolałem zacząć od takiego, wiesz, dobrego aspektu tego miesiąca, nie? No, jak...
Znaczy, no, ja myślałem, tak chronologicznie bym pocisnął, no. Tak jak się...
A ja nawet nie znam chronologii, panie.
Ale ja widzę, ja mam podgląd, ja ci pomogę.
To dawaj.
No więc God Mode na szybko.
<laughs>
Gra za 30 zł, ogólnie za więcej byłaby kupa, za taką cenę no można sobie postrzelać w koopie. Później mamy polski Dead Island Riptide. No i tutaj dobra gra, no wiadomo, tutaj babole są, ale że tak powiem, ja kocham babole w Dead Island, bo można się z tego nieźle pośmiać, ala zabijająca piłka dmuchana.
To akurat dobra gra, dobra gra. Dokładnie.
No jest dobrze, tak. Później mamy Far Cry 3 Blood Dragon. Grałeś?
Nie grałem, wiesz co, <laughs> miałem okazję właśnie zobaczyć tutaj recenzję, u nas nawet nagrywałem głos, ale <laughs> tak więc byłem <laughs> zainteresowany.
Ja też nie. <laughs> Sorry, o kurwa, nie pamiętam.
Powiem ci, no, coś nowego, ale czy to się jakoś dobrze sprzeda, czy to jest krok w dobrą stronę, nie wiem. No jako jakiś tam, wiesz, żart, jako coś nowego jak najbardziej, ale bardziej spodziewałbym się tego jako po prostu zwykły mod, a nie, wiesz, jakiś dodatek, z którego będzie zdzierana jakaś tam kasa, nie?
No dokładnie.
Jeszcze zależy za jaką kasę jest to ściągane, bo ja mówię, ja się kompletnie nie interesuję akurat tym tematem. Far Cry 3 to dla mnie osobna gra i tam dodatki takie właśnie jak ten mnie nie interesują.
Dokładnie.
Jeżeli to jest gdzieś w granicach, nie wiem, 5 dych, jeszcze okej, powyżej jak dla mnie nie warto, nie? No chyba że ktoś faktycznie jest takim geekiem, wiesz, jeszcze filmów z lat 70., 80., spoko. Dla mnie nie.
No, ja tylko dodam tyle, że to też nie lubię jakiegoś takiego, no, takie kolorowe, laserowe i tak dalej.
Tak.
Podsumuję to tak, nie ma koni strzelających z laserami z dupy, gra nie dla mnie. <laughs>
<laughs> Nie no, ja wiesz co, no mów tak, kontynuuj chronologicznie, bo ja tak jak mówiłem, chronologii nie mam.
Później mieliśmy... No. Dobrze, później mieliśmy Dragon's Dogma Dark Arisen. No jest okej, możemy przejść dalej. Filmowy Star Trek. <laughs>
<laughs> Nie no, to tak, oczywiście kolejna filmówka, czyli właśnie tak jak powiedziałeś, Star Trek, standardowa akcja, nadymać graczy na kasę, wydać mierną grę i wystawić za dużą cenę.
Jest przeciętnie, tragedii nie ma, tak powiem.
No, w moim przypadku no pasaran, ja tego nie kupuję, z dala ode mnie, nie?
Dokładnie. Kolejny polski produkt, Anomaly 2. Udało się, jest bardzo dobrze. Polecamy, grajcie.
Ja akurat ominąłem tytuł, ale to nie dlatego, że jest jakiś kiepski czy coś, po prostu jakoś przeszedł obok w ogóle całkowicie mojej uwagi, wiesz?
Nie twoje klimaty.
Możliwe, że nie mojej klimat, nawet nie wiem, co to jest.
A, nadrobisz. W każdym razie warto, naprawdę dobre noty zbiera nie tylko u nas. No, nasi rodacy się postarali, to trzeba przyznać. Później mieliśmy Deadly Premonition, The Director's Cut.
Aha, no tak.
Pancerne konie i te sprawy.
Nie wiem czemu, wiesz co, no tutaj też nagrywałem głos do recenzji i nie wiem, dlaczego cały czas chciałem powiedzieć Deadly Promotion i nie wiem dlaczego. W każdym bądź razie, no, oglądałem materiał wideo oczywiście, bo zawsze jestem zainteresowany, jak to w praniu wygląda, za każdym razem się załamuję. No i powiem ci tak, moje oczy zostały zgwałcone, a widok faceta, który siedzi obok samochodu i prowadzi go siłą umysłu, sprawił, że w ogóle ten umysł się skrzywił. I ja dziękuję za taki bugi <laughs> i wysiadam z takiego samochodu jakoś, nie wiem, nie moje klimaty.
Stary katapulta. No,
Naprawdę nie moje klimaty. Chyba, ale musi być na pewno ciekawe po jakimś dobrym LSD albo coś. To na pewno jest ciekawa gra, nie?
ale o ironio, nie patrząc na grafikę, gra nawet potrafi zaciekawić, tak? Dostała u nas dosyć spoko notę, a jak widać nie samą grafiką człowiek żyje, to jest idealny przykład, a chociaż w dzisiejszych czasach trzeba naprawdę się postarać, żeby przełknąć taką po prostu kupę wizualną. Tutaj mamy Persona 4 Arena, kompletnie nie wiem, o co chodzi, naparzają się, a ja to mówię animki, no nie moje klimaty. Coś o tym możesz powiedzieć? Nie?
Naparzają się animki.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Okej, to przejdźmy dalej. No i tutaj mamy gwóźdź programu, czyli Metro Last Light.
Metro.
A, Metro.
Tak jest. No tutaj maj na pewno jest miesiącem należącym do metra. Raczej nie ma wątpliwości akurat w tej kwestii. No sam jeszcze osobiście nie grałem, ale znowu reckę widziałem, o grze dużo czytałem. No i niedługo już mam nadzieję znajdzie się na mojej półce chwały. No o metrze właśnie mamy jeszcze coś więcej do powiedzenia, nie?
No dokładnie, oprócz tego, że gra jest bardzo ciekawa, interesująca, to także, tak jak już wspominaliśmy wcześniej, wagina w sensie. <laughs>
<laughs>
No i tym sposobem przeszliśmy bardzo do tematów biologicznych, przyrodniczych, w sensie zaczerwieniłem się, Arku, kontynuuj, bo ja nie wiem, co powiedzieć.
No, o te przełamanie lodów, no nawet to kijowo tutaj brzmi. <laughs> Nie no, po prostu no, w końcu widzimy kobietę w całej okazałości, tak? To jest chyba pierwszy tytuł, w którym konkretnie nawet tam zadbali o szczegóły, gdzie zagląda zazwyczaj tylko ginekolog i
Powiedzmy szczerze, mamy oteksturowaną piczę, no.
powiem ci, że całkiem ładnie to wygląda. Teraz tylko czekamy na to, aby z gry pojechało czas...
Aż urosną włosy.
<laughs> Nie, czekaj, teraz... <laughs> Nie, tak jak ja mówię, teraz czekam na to, aby z gry pojechało czasami śledziem. Będę spełniony, nie?
O Jezus Maria.
<laughs>
Shit, nie. No, w każdym razie, no, wywołało to na nas wielki, kurwa, <laughs> duże wrażenie. Nie, no tak.
Widzę, że przeżywasz. Dam ci chwilę.
No. Sorry, chusteczkę gdzieś opuściłem, cholera. Gdzie mój...
Ale do łez <laughs> czy do gry?
Nie, gdzie mój krem nawilżający?
<laughs>
No. Więc tutaj...
Tak jest. Tak, no mów, przepraszam.
No.
Ja już swoje powiedziałem. Przejdźmy dalej. Ewentualnie, jeżeli masz coś do dodania, jako że...
Do waginy. <laughs> Nie no, no co tu mówić, no, teksturowana wagina, tak.
<laughs> Gratuluję mu odwagi na pewno. To na pewno jakieś tam, wiesz, były sprzeczności.
No, dokładnie.
Wiadomo, jak to jest w tym nie samym grze, nie samym świecie tam gierkowym, że tak powiem, ale wiadomo, jak te wszystkie media na to reagują. Prawdopodobnie, jeżeli jakiś dziennikarzyna zobaczy, że faktycznie pipę pokazali w grze, To pójdzie się ukrzyżować.
Patrz, pipa! Pipa, pipa!
Już widzę, że za jakiś, nie wiem, miesiąc, dwa będziemy mieli multum tematów. Przecież ja jako...
No, no, no.
Będą, wiesz, ludzie tacy pokazani w telewizji, kupiłem dziecku grę, chuj, że na niej pisze, że od 18 lat, czy tam zależy od kraju 21, zobaczyło cipę i się zgorszyło. No i ja jestem pewny, że takie akcje jeszcze będą, że będzie wzburzenie. Naprawdę, no ja po prostu jestem przekonany.
Tato, tato, co to jest? O kurde, pizda!
<laughs> Wiesz co, synu, ja sam nie wiem. I tutaj przejdziemy do tematów politycznych, jeżeli tak będziemy dalej gadać, to dobra.
Nie, w sumie chciałem jeszcze coś powiedzieć o tych waginach.
Dalej, dalej, dalej.
No, bo <laughs> w sumie chodzi o to tak, że mamy już seks w grach, tak? Mamy nawet jakieś różne łączenie, tak? Że tam chyba w Mass Effect 3 mogłeś być homo albo hetero, jakieś tam dziwne w ogóle rzeczy. Nie wiem, całują się, tak?
No tak, tak.
Cycki latają i w ogóle to ja nie rozumiem. Jest gra od 18 lat albo od 20 paru, tak?
I się spodziewają takiej wielkiej grzeczności.
Albo najlepiej jest, nie wiem, no bebechy są na wierzchu, tak? Wszystko widać, no to proszę cię, czemu nie może być, nie mówię ultra porno, nie? Ale jakaś erotyka soft, no Jezu, no skoro pokazują wnętrze człowieka, no to i ta gra jest dla 18 lat, to czemu nie można pokazać, nie wiem, vagina and penis?
Nie wiem, i dla mnie fakt... Nie, ja się z tobą zgadzam. Ja faktycznie, wiesz co, jeżeli moje dziecko by miało...
Nie, to tam ryba, nie?
Jeżeli, znaczy wiesz, ja też nie będę restrykcyjnym rodzicem, przynajmniej tak mi się wydaje. W ogóle nie wiem, czy będę kiedyś, <laughs> ale to już temat, no, rozmowa na inny temat. O co chodzi? Ja jako rodzic już bardziej wolałbym, żeby faktycznie dziecko zobaczyło te narządy płciowe, bądźmy grzeczni, niż wygryzioną nerkę, tak?
No tak.
Nie wiem, wiesz, pięknie zalaną sosem z krwi. No, ale to logika ludzka <laughs> jednak pozostaje niezbadana i nie wiem, czym się niektórzy kierują. Ja pamiętam, że właśnie kiedyś gdzieś w jakimś tam Flame Wojnie, może tak bardziej z Polsce, bo nie wiem, jak to dokładnie odmienić, na YouTubie przy recenzji bodajże Far Cry'a trójki był komentarz jakiegoś zbulwersowanego ojca, który kupił tą grę dziecku, również mimo że gra jest dla dorosłych, i był bardzo zgorszony, no wiesz, scenami erotycznymi. No i ja tutaj szukam logiki. Nie ma. Nie mogę znaleźć, może kiepsko szukam.
No cóż, no i tym sposobem przechodzimy do naszego tematu, czyli GTA 5, tak, mieliśmy okazję uczestniczyć w pokazie gry w Warszawie, zostaliśmy zaproszeni przez Cenego i Rockstara.
Tak jest.
Widzieliśmy grę na żywo, prezentuje się zacnie, dokładny opis, cała relacja znajdziecie na łamach grasz24.pl. No i tam was <clears throat> zapraszamy. No o samej grze, no cóż możemy powiedzieć. Ja czekam, Arek też czeka z tego co wiem, więc no cóż, no byle do jesieni, tak?
Dokładnie, tak.
Bo jeżeli dobrze pamiętam, końcówka września, coś takiego jest premiera zapowiedziana.
No co ja mogę... Tak. Co ja mogę powiedzieć? No, na gry z tej serii zawsze czekam, nie czytując o nich zbyt wiele. Materiały wideo oczywiście oglądam, ale staram się unikać, wiesz, wszelkich faktów.
Troszkę pomijać spoilery, nie?
Tak, dokładnie. No te gry zawsze są hitami, no bądźmy szczerzy, i kupuję je w ciemno. Tutaj wiem, że ma być ogromny teren, akcja ma się rozgrywać w Los Santos, co mnie osobiście bardzo cieszy. Ciekawy jestem, jak wyjdzie, wiesz co, te całe łączenie, przełączanie między bohaterami, no ale zaufam tutaj Rockstarowi.
Tak, kilku postaci.
No i uważam, że no, przydałoby się podziękować za zaproszenie Cenedze, nie?
Dokładnie. No, ale powiem ci, że z tymi postaciami może być dobrze, tak? Bo skoro mieliśmy GTA 1, 2 i tak w sumie człowiek się nie zżywał z tą postacią specjalnie. GTA 3 też do tego niemego pana też jakoś specjalnie kochaliśmy. Dopiero później jak było Vice City, tak, San Andreas i na przykład ja się bardzo nie tyle zżyłem, co bardzo taki charakterystyczny zrobił się dla mnie właśnie... Jezu, nie Roman, jak on miał na imię? Wyszło mi z głowy z GTA 4.
Z czwórki Niko.
Niko, no właśnie. No i na przykład to była bardzo charakterystyczna postać i ją po prostu w pewien sposób polubiłem, tak? Nie tyle się zżyłem, co fajnie.
Dokładnie.
No tutaj będą musieli jakoś to napracować, że wiesz, może być fajnie, możesz po prostu zrobić z tego paczkę kumpli, nie?
Nie,
Jeszcze lepiej to przedstawią.
dokładnie.
Zobaczymy, co tam wymyślą. W każdym razie na pewno jest to w pewien sposób powiew świeżości, tak? Czyli nie możemy powiedzieć już, że kolejne kopyto <clears throat> tylko z inną postacią. No i co?
Dokładnie.
Lecimy dalej. Znowu nasze rodowite polskie korzenie. Daylight od Techlandu zostało zapowiedziane na obu generacjach konsol.
No właśnie, ja jestem tutaj naprawdę ciekawy, co z tego wyjdzie.
Czyli co takiego nas czeka?
Ogólnie ma to być pierwszoosobowy survival horror, tak? Czyli powiedzmy coś strasznie podobnego do Dead Island z takiego ogólnego opisu, ale od razu całkowicie różnego.
Dokładnie.
Ogólnie coś, z tego co wiem, będziemy walczyć z zainfekowanymi bestiami, no i coś tak.
Tak, za dnia inaczej, w nocy inaczej.
Tak, dokładnie.
Za dnia coś będą zombie bardziej, nie?
Bardzo, bardzo ciekawy pomysł. Powiem ci szczerze, że od dawna czekam na taki jakby symulator przeżycia w czasie apokalipsy zombie. No i tutaj z całym szacunkiem dla serii na przykład Left 4 Dead czy innych takich, no pograłbym chętnie w grę, gdzie faktycznie jestem kuźwa sam.
Uh-huh.
Muszę się zabarykadować w kryjówce, przeczekać noc, potem w dzień szukać żarcia, wrócić do kryjówki i tak w koło Macieju, no taki tak jakby symulator. No tutaj niestety będzie jakiś koop, co trochę, no jak dla mnie, nie, no dokładnie, ale tutaj mówię tylko w swoim imieniu, nie bardzo to pasuje do gry zwanej Survival Horror.
Stety, niestety, nie? Zależy jak to zrobią. No, no.
Ale to pewnie dlatego, że sam jestem popaprańcem i czasami na przykład, kiedy wracam, nie wiem, z pracy, wiesz, słuchawki na uszach i sobie myślę, że gdyby tak wszystkich chuj trafił i zostałbym sam w promieniu kilkunastu kilometrów.
Z kim ja bym grał w Lefta?
Tak, a wokół mnie tylko zombiszcza. Jak to by było fajnie. Jezu, ale jestem socjopatą. <laughs> Nie, ale wiesz, po prostu dla mnie taka samotność w takiej grze.
Dobrze.
Chciałbym trafić w grę właśnie a la Dead Island, albo na przykład tutaj Dying Light, gdzie jestem kompletnie sam. Nie szukam ziomków, nie mam jakiegoś ratunku, nie robię sobie drużyny, tylko jestem sam. To by było fajne.
Tak, ja jeszcze na koniec dodam, że wydawcą gry ma być Warner Bros., a to już jest duży gracz na rynku międzynarodowym. Zatem gratulujemy Techlandowi, no i niech się chłopaki rozwijają, bo no jest coraz lepiej, tak?
Tak jest, trzymamy kciuki, tutaj na pewno.
Po wpadce z Call of Juarez The Cartel, no chłopaki idą jak burza, no. Tak więc tym miłym akcentem przechodzimy do dalszego tematu i wracamy do
Tak jest. <laughs>
Valhalla, nice. Czyli jak to Arek powiedziałeś przed nagraniem?
Ale to ja do tego dojdę za chwilę.
Arek dochodzi.
Tak, <laughs> bardzo, bardzo tematycznie.
<laughs> Okej.
Słuchaj, no Japonia, no tylko oni mogą sądzić, że mizganie palcem po ekranie Vity może być podniecające, no.
Ale patrz, no.
Ale wiesz co, czekaj, przypomina mi to trochę temat gry erotycznej na Kinecta. Pamiętasz, kiedyś o nim gadaliśmy, tam co sterowaliśmy ręką i głaskaliśmy panienki. No i wiesz co, przez takie gry nie ma co się dziwić, że wiesz, kobiety udają orgazmy. No przyjdzie taki weteran Valhalli, pogłaszcze ją 2 godziny po ramieniu i się, powtarzam, żeby nie było, że zagłuszony, pogłaszcze ją 2 godziny po ramieniu i się dziwi, że wiesz, że nie dochodzi.
Po bułce.
No a swoją drogą, nie, wsłuchałeś się w nutę przy trailerze?
Wiesz co, inaczej, ja puściłem ten trailer, nie? Patrzę, okej, jest tam jakaś laska, siedzi na kanapie, taka rozjebana trochę, okej, <laughs> siedzi.
No.
I nagle, wiesz, tam jest pokazane, że masz napierdalać palcem po ekranie Vity, nie? No to napierdalamy, ona tam krzyczy, No mówię, kurwa, nie wiem, coś może głośnik się spieprzył, nie? Ale nie, widzę, że o to chodzi, cenzura jakaś wielka, mówię, dobra, okej. No i wiesz, my z chłopakami z Grasza na teście to oglądamy, robimy sobie z tego polew, nie? I nagle, kurwa, patrzymy, a tam się po prostu rycerze napieprzają, no i normalny RPG. What the fuck?
Ale wiesz co, ej, no, wracam do pytania. No, przysłuchałeś się muzyce w tym trailerze?
No, tak troszeczkę
Wiesz co, mam nadzieję, że to będzie zawarte tutaj w tym filmiku, co robimy w tym materiale, że wiesz, ten urywek jakiś z tej Valhalli, nie? Bo z tym kojarzą mi się tylko dwa słowa właśnie. Epickie jebanie. Wyobrażasz sobie zapowiedź w amerykańskim stylu, powiedzmy takiej gry? Ja sobie przygotowałem tutaj akurat, mam taki krótki tekst przygotowany. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. I teraz przysłuchaj, albo wyobraź sobie po prostu tą muzykę, nie? I wiesz, i zapowiedź w stylu takim amerykańskim, wiesz.
Tak. Okej.
There are plenty of them, and he is alone. They have their vaginas. He have his magic finger. Conquer them and save the world. One big, epic fuck.
Poza tym, no, system RPG, tak jak już wspomniałeś wcześniej. Tutaj ktokolwiek będzie to montował, jeszcze poproszę o odpowiednie podbicie, bo to trochę lamersko coś czuję, że wyszło. Co do systemu RPG, jak powiedziałeś, wyobrażasz sobie skille do tego? Nie wiem. Ja sobie tak, nie wiem, myślę, wichajster przeznaczenia.
Wiesz co, myślę, że łatwo poznamy ludzi, którzy grają w tę grę po prostu odcisku na palcu chyba wskazującym, nie? Bo nie wiem, chyba że ktoś zacznie napieprzać pięścią w to, żeby dla większego efektu, bo stary, po prostu nie ogarniam tego.
Ale nie, dawaj, nie wiem, spróbuj wymyślić jakiś, nie wiem, skill do tego, no bo ja sobie też przygotowałem 4.
Wiesz co, skill nie wiem, ale achievement byłby dobry.
Wiesz, nie wiem, słuchaj, no, wichajster przeznaczenia, ognista ręka, <laughs> Feniks rozkoszy i maczuga Herkulesa. No to byłoby piękne, nie?
<laughs> Hajster, kurwa.
<laughs>
Dobrze, dobrze, doskonale. Okej.
I na sam koniec mamy co? Simsy. Black Sweet.
No tak, Sims 4 zapowiedziane w 2014 roku na PC i Maki.
Tak jest. No ja nie wiem, ja tej gry jakoś nie hejtuję. Gra jest dla mnie fajna i mówię to jako 24-letni chłop i żaden zbok. <laughs> Fajnie jest pobudować, wiesz, te chaty. No, gra zawsze, nie wiem, jakoś doprowadzała... Gra... Aj, się motam. No ta gra zawsze jakoś doprowadzała mnie, wiesz co, do depresji, no. Żeby w Polsce można było tak łatwo znaleźć robotę, co w Simsach, to by było pięknie, nie? <laughs> Wiesz, dzwonisz się but, masz pracę, od razu już dom sobie rozbudowujesz, jeszcze pierwszej wypłaty nie dostaniesz, ale aj tam, dobra, marzenia. A co do samej gry, no to każdego pewnie wkurza ilość dodatków, tak? Niedługo ta ilość dodatków przekroczy liczbę odcinków Mody na sukces, ale uważam, że ktoś, kto kupuje wszystkie dodatki do Call of Duty, nie powinien mieć odwagi ani czelności krytykować tych, którzy kupują dodatki do Simsów. Trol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 o.
No, ale ja się z tym zgadzam. Poza tym oni zawsze fajnie robią tak, że robią jedne Simsy w trzy i trochę dodatków, drugie Simsy, te same dodatki plus jeden inny i to to samo.
<laughs> Dokładnie.
Zaś będą zwierzaki, zaś będą, nie wiem, babcine kapcie, później, nie wiem, wyjazd na wakacje, tak, nie wiem.
No i jak widać, wiesz, Electronic Arts od Activision jakoś tak daleko nie leży, skoro mają taką samą taktykę, tak naprawdę.
Jeszcze... No nie, no co ty.
<laughs>
Dokładnie, no. Ale powiedzmy sobie szczerze, ta gra The Sims, cała seria też ma ukryty psychodeliczny klimat, tak? Chodzi o to, że można zrobić psychopatów, bo w której innej grze można kogoś żywcem zamurować bez okien, drzwi mu zamknąć, albo postawić kogoś koło kominka i obudować go meblami, <laughs> albo wrzucić go do basenu, nie wybudować mu drabinki.
A to jest piękne. Dokładnie, ale to jest... Ale wyobrażasz sobie tą pokraczność.
Hamuwa.
Nie ma drabinki, muszę się utopić, żegnaj świecie. <laughs> Nie, to jest piękne. Ta gra to jest jakaś taka część, wiesz co, naszego takiego gierkowego życia. I czy się przyznamy, czy się nie przyznamy, no ja grałem w Simsy. No nie powiedziałbym, że namiętnie, ale parę wieczorów jednak spędziłem. Fajnie się, mówię, rozbudowuję te chatki jakoś tam, nie wiem, jedynka mnie zawsze wkurwiała, bo była nielogiczna strasznie, jeżeli chodzi o rozwój Sima. Dwójka już była okej, trójeczka, mówię, zabrała mi parę godzin z życia. Czwórka pewnie też z ciekawości odpalę i hejtujcie mnie sobie. <laughs>
No i tu jeszcze na koniec warto wspomnieć o paru takich ciekawszych wiadomościach. No tutaj może jak już wspomniałeś coś o Call of Duty, no to nowa część z podtytułem Ghost będzie posiadała stary, piękny silnik graficzny.
O Boże, nowa część, o Jezu. <laughs> Coś takiego.
No cóż, nie, no pokazali model pieska, tak, no piesek jest fajny dla zasady, tak, ale
Ale no, wiesz to, that's a shocker, kurde. <laughs> A mi się wydaje, że jeszcze w pierwszym Modern Warfare żeśmy skręcali im karki. Jakaś taka, wiesz, nie wiem, jakoś nie miałbym sumienia, wiesz co, grać, bo tak jak była ta misja w Czarnobylu, to zawsze się im skręcało karki albo podrzynało gardło, a teraz pieska robią na okładce.
no coś było, dokładnie.
No jakaś hipokryzja tu jest.
Tak, kolejna dobra wiadomość jest taka, że Mortal Kombat najnowszy pokaże się na PC i to bodajże w cenie około 70 zł. No jak dla mnie cudowna wiadomość. Mam do was prośbę, kupcie, nie piraćcie, a jak chcecie spiracić, to nie kupujcie wcale, bo to jest w pewien sposób szansa na to, żeby bijatyki wróciły na pecety, tak? Street Fighter się pojawił, no został trochę spiracony, no ale na tyle dobrze gra się musiała sprzedać, że inne części Street Fightera też się pojawiły później, te Tekkeny i te inne. Natomiast no Mortal Kombat, no ja was bardzo ładnie proszę, no kupcie to, bo to jest naprawdę, jeżeli was interesują bijatyki, to warto, warto. Ja miałem grę na...
A tym bardziej, że gra naprawdę jest miodna, tak?
Dokładnie, ja na Xboxie, na PS3 grałem i na PC kupię dla zasady, żeby wesprzeć ludzi. A poza tym, no tutaj będę miał większe pole do popisu, aby obić komuś jądra na przykład, czy inne części ciała. Kolejna nowinka, też na PC, Metal Gear Rising Revengeance też się pojawi na PC. Super sprawa, już sobie wyobrażam ciachanie mieczem.
No na pewno będzie jak dla mnie lepsze niż na Playu, bo powiem szczerze, ja akurat tego metala na Playu odpaliłem, 5 minut pograłem, oczywiście w demo, nie?
Za pomocą myszki. Mhm.
5 minut pograłem i odpuściłem. Jak dla mnie, no nie jest to najciekawsza gra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na PC, ale od razu mówię, że to nie jest tak dlatego, że tam nie ma, nie wiem, Snake'a i tak dalej, po prostu nie spodobała mi się koncepcja samej gry.
No ja za to byłem zachwycony i jestem ciekaw, jak to teraz będzie wyglądać, bo na pewno będziemy mieczem sterować za pomocą myszki, co jest dużo bardziej wygodne niż na padzie od PS3 na przykład.
A wiesz co? A dobra, nie powiem.
No.
<laughs> Jakoś mi się skojarzyło z Valhallą.
Milcz? Jeszcze parę szybkich newsików. A co tutaj mamy?
O, znowu Polacy się przewijają, tak? Czyli deweloperzy od Hard Reset, tak? Kojarzycie grę? Taki pseudo painkiller z robotami, który okazał się niezłą niespodzianką, bo on pojawił się znikąd i całkiem przyjemnie się w niego grało.
Tak jest.
Zrobi reboot Shadow Warrior, a taka gra na silniku Duke Nukem 3D, jeżeli dobrze pamiętam, coś takiego było. Coś tam strzelaliśmy sobie, cholera. Zaś zapomniałem, co chciałem powiedzieć. W każdym razie swego czasu ta gra była całkiem popularna, tak?
<laughs>
Wypsknijmy się.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie grałem. <laughs>
Potwierdzono, że będzie Gran Turismo 6. A pojawiły się plotki, że John Carpenter chciałby zrobić film o Dead Space'ie, natomiast prawdopodobnie to są tylko plotki, a być może nie. Jeżeli dobrze kojarzę, to John Carpenter stworzył, to znaczy wyreżyserował film Halloween, tak? Horror Halloween, coś takiego. Jeżeli nie, to to się wytnie i udamy, że nic się nie stało.
<laughs>
No i jeszcze fajne dwie nowinki, mianowicie w tym roku zagramy w nowego Wolfensteina z podtytułem The New Order. Ma być ciekawie.
No i na to jestem ciekawy właśnie, nie? Chociaż zobaczymy jak...
Trochę mnie martwią te mechy, które się pojawiają na wszelakich materiałach promocyjnych, no ale
Dokładnie. Wiesz, ten cały mistycyzm, okej, to zawsze się jakoś kojarzyło, wiesz, z tą serią, ale tutaj...
no ostatnio były jakieś, wiesz co, jakieś te dwa światy, gdzie jakieś ryby, kuźwa, fosforyzujące mi tu pływały. No to była totalna kupa.
No, bez przesady właśnie, lepiej pozostać przy tych chodzących zombie i to niech będzie okej.
No dokładnie. No i mnie bardzo cieszy wiadomość, że Monolith Production tworzy nową grę. No ja co prawda non-stop błagam o Shogo 2, aczkolwiek wszystko wskazuje na to, że dostaniemy jakiegoś pseudo-sandboxa. No i zobaczymy, może w końcu Warner pozwoli Monolithowi zrobić jakąś grę taką porządną, a nie popierdółki typu jakieś tam Batmany na te przez Steama, czy co to tam jeszcze teraz było? Oni coś tam chyba robili Lord of the Rings, no takie typowe popierdółki.
No tak, wszystko filmowe, tak.
No, to znaczy Batmany filmowe? To akurat chodziło, wiesz, chodziło mi o te Gotham City Impostors.
Nie, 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 chodzi mi,
Na licencji, no dobra, no.
chodzi mi o bardziej licencję, dokładnie tak.
No i mieliśmy się zmieścić w 10 minutach, się chyba zmieściliśmy w 30.
<laughs> Zapomnij.
<laughs> No, w każdym razie dajcie nam znać, czy takie podsumowania was interesują, czy chcecie, żeby były jeszcze krótsze, bądź też taka długość wam pasuje, co byście poprawili, co byście nie poprawiali, czy lubicie Arka, czy nie lubicie Arka.
<laughs>
Nie zakładam, że lubicie albo i nie lubicie.
Nie lubicie. <laughs>
<laughs> No, żegnają się z wami Mongo Production.
Nie, wiesz co, <laughs> powiem ci, że się już odzwyczaiłem od tego spontana trochę, wiesz? <laughs>
No, to od razu mówiłem, to jest totalny spontan. Mam nadzieję, że tego nikt nie zauważył oczywiście, że to jest czytane z kartki, nie? Ale no. <laughs>
Chuj tam. <laughs>
Co się tak zaciągnąłeś?
Chciałem to ładnie zaakcentować, ale no wiesz, tak jak mówiłem, to jest tutaj na żywo robione i...
Popchnąłem mikrofon przy okazji. A, czekaj, jeszcze jeden news na koniec.
<laughs> Ała! Nie po słuchawkach.
Boli cię ucho. Sorry. Dead or Alive 5 Ultimate zostało zapowiedziane. Będzie jeszcze więcej cycków.
No, <laughs> no bosko.
Tada!
<laughs>
No, czekam w końcu, aż jakaś postać zacznie kogoś lać cyckami, podbije mu oczy, albo jak podskoczy, to sobie wybije oczy. No, coś takiego. Dziękuję.
A. Bicie cycem.
<laughs>
Kochanie, musimy zacząć nową rzecz.
Combo. Bicie cycem.
<laughs> Bij mnie sutem.
Okej.
O!
<laughs> Co to było? Fatality.
<laughs>
Sutality. No, dobra, to już się robi niesmaczne i głupie.
No, nie, wyłącz to, wyłącz to, wyłącz to. Nara.
No, tak więc
<laughs> Dobra, żeby było ładnie, żegnamy się serdecznie. <laughs>
mówił dla was Neox.
I Arkadikuss.